Witajcie w dniu drugim naszego wyzwania językowego. Jak pewnie już wiecie, jestem polską poliglotką i nauczyłam się czterech języków obcych. I, i dzisiaj pokażę wam jedną z metod, który, z której ja korzystam na co dzień do nauki języków. Pomagam już od wielu ludziom nauczyć się języków obcych w ostatnich pięciu latach, zwłaszcza niemieckiego i angielskiego. Dzisiejszy dzień będzie trochę wyjątkowy, ponieważ jest to metoda nauki, o której może niewiele z Was słyszało, ponieważ polega na przepisywaniu filmu z YouTube w języku, którego się uczycie. Tak, znajdźcie sobie krótki film i przepiszcie kilka minut z niego. To wyjdzie Wam na około dwie, trzy, cztery strony może. Nie musicie przepisać wszystkiego, moim zdaniem dwie minuty wystarczą. Ten film może być jakikolwiek, dosłownie jakikolwiek. Film na przykład o tym, co się je w ciągu dnia, albo na przykład o jakimś sporcie, cokolwiek chcecie się nauczyć. To nie jest na początku ważne, najważniejsze jest to, żebyście go przepisali i słuchali tego, co mówią w tym filmie. Na początku będzie ciężko, ponieważ wiadomo, że jeśli to nie ma napisów, to to dyktando będzie trudniejsze, ponieważ nie wiecie dokładnie, jak to się pisze, więc będziecie musieli trochę zgadywać. I to jest okej, właśnie na tym to polega, żeby zgadywać, żeby uczyć się pisania i wymowy tych rzeczy.
Jeśli są dostępne napisy, włączcie je sobie i przepisujcie napisy. Nawet jeśli niczego nie rozumiecie. I to ćwiczenie jest mega, ponieważ uczymy się rozumieć ze słuchu, uczymy się pisać, uczymy się mówić, tak samo jak z tym przepisywaniem strony z książki. I zaczynamy uczyć się mówić na głos. Jeśli będziemy oczywiście czytać na głos później to, co przepisaliśmy. Taki filmik może być o czymkolwiek chcecie, tak jak powiedziałam. Naj- najważniejsze jest to, żeby ten temat Was interesował. Podeślę Wam przykładowe filmiki, z których możecie skorzystać tutaj w opisie. Um, będą dyktanda po angielsku, niemiecku, hiszpańsku, francusku, więc jeśli uczycie się języka, który jest inny niż te tutaj podane, możecie sobie sami znaleźć takie dyktando, taki filmik na YouTubie. Piszcie chociaż te dwie minuty do zeszytu. I najlepiej, żebyście właśnie założyli taki zeszyt i pisali te dyktanda odręcznie, ponieważ wtedy uczymy się najlepiej. I później, kiedy już to zrobicie, przetłumaczcie sobie to, czego nie wiecie. Nie tłumaczcie wszystkiego. Nawet jeśli nie zrozumiecie niczego, to okej, przetłumaczcie sobie po prostu to, co wydaje Wam się być najważniejsze. A jeśli już rozumiecie bardzo dużo, to przetłumaczcie to, czego nie wiecie. I później czytajcie sobie na głos, tak? Puszczajcie sobie ten filmik w tle i później, kiedy on się skończy, czytacie na głos to, co przepisaliście. Albo róbcie pauzę zdanie po zdaniu i powtarzajcie po lektorze, po tej osobie w, w tym filmiku, cokolwiek on tam mówi. Udawajcie jego akcent, próbujcie mówić z jego akcentem. To będzie bardzo trudne, ja wiem, będzie nas bardzo bolała buzia od tego, ponieważ nasze mięśnie są przyzwyczajone do tego, ale nawet, nawet jeśli czujecie, że to nie ma sensu i wam to nie wychodzi, bo brzmicie do bani, nie przejmujcie się tym. Po prostu starajcie się mówić się w najbardziej zbliżony sposób do tego, co mówi lektor. To wszystko. To jest już wystarczające. Po prostu spróbujcie. To jest ta sama metoda shadowingu. Tak się właśnie nazywa po angielsku shadowing. Wiele ludzi z niej skorzystało już i bardzo im to pomogło. To jest po prostu uczenie się mówić jak native speakerzy. I to jest moim zdaniem najlepsza metoda nauki języka. Przepisywanie filmików z YouTube'a. Ponieważ zmusza nas do tego, żeby mówić, czytać, pisać.
Ale przede wszystkim do tego, żeby po prostu czuć się dobrze z tym językiem i uczyć się mówić i mówić w poprawny sposób. Po skończonym ćwiczeniu możecie sobie odpocząć, wiecie, <laughs> zmęczyliście się na pewno po nim, ponieważ, tak jak powiedziałam, nasz aparat mowy nie jest przyzwyczajony do wymawiania głosek w taki sposób i będzie nas po prostu <laughs> bardzo bolało buzia. Tak, tak samo jak na siłowni, ale dacie radę. Wiecie, po siłowni też będziecie mieć zakwasy, ale, będziecie, ale wiecie, że to jest dobry znak. I z mojego doświadczenia wynika, że po takim ćwiczeniu ludzie pamiętają więcej rzeczy i umieją powiedzieć więcej rzeczy niż po takich zwykłych metodach z książek. Dajcie znać, czy to ćwiczenie jest według Was proste, czy trudne. Jeśli chcecie, żebym coś wyjaśniła dokładniej, dajcie znać w komentarzach. Jeszcze raz zapraszam na moją stronę internetową po darmowe materiały. Jeśli jesteście zainteresowani, żebym stworzyła dla Was profesjonalny plan nauki na pół roku, na rok, na miesiąc, trzy. Jeśli jesteście mega zdeterminowani do nauki angielskiego, to mam kurs od A jeden do B jeden w trzy miesiące. Uważam, że B jeden można osiągnąć w trzy miesiące. Tak przy okazji. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia jutro w kolejnym dniu wyzwania.